Moim zdaniem taki bochenek jest lepszym upominkiem niż czekolada, niż książka, ale książka na dłużej starczy. W pierwszym etapie musimy nakarmić zakwas. Do naszego chlebka potrzebujemy 50 gramów zakwasu. W trakcie fermentacji naszego zakwasu jego waga może się zmniejszyć przez fermentację. Ja kiedy rozrabiam zakwas, robię to z naddatkiem, w tym przypadku około 10 gramów, czyli rozrobię 60 gramów zakwasu, wymieszam 30 gramów mąki i 30 gramów wody. Najlepsza do tego będzie mąka pełnoziarnista albo żytnia, albo pełnoziarnista pszenna. Ja mam tutaj zakwas żytni, więc nakarmię to mąką żytnią. Możecie zauważyć, że tego zakwasu jest bardzo mało. Tyle co na ściankach. Biorę sobie łopatkę i zeskrobuję ten zakwas po bokach, aby wymieszać jak najlepiej z wodą. I teraz dodaję taką samą ilość mąki. Ja lubię mieszać nożem. Wracam sobie do łopatki i uklepuję. I wygląda to tak. Wysokość zakwasu zaznaczam sobie gumką recepturką. Dzięki temu, jak jutro się obudzę, będę w stanie oszacować, o ile zakwas urósł. Taki zakwas możemy delikatnie położyć wieczko, możemy przykryć pergaminem i owinąć gumką, albo użyć sobie takiej przykrywki. Już jest rano. Jak widzicie, zakwas pięknie urósł. A co równie istotne, bardzo ładnie pachnie. W przypadku zakwasu żytniego będzie to nieco kwaśniejszy zapach. W przypadku pszennego będzie dużo bardziej owocowy, bardziej przystępny. To jest oczywiście dobra oznaka, oznaka, że nasz zakwas jest zdrowy. Aby zrobić nasz pierwszy chlebek, potrzebujemy wody i mąki. Ja wlewam najpierw wodę, a później wsypuję mąkę. Potrzebujemy 315 gramów wody, troszkę cieplejszej niż temperatura ludzkiego ciała, i 400 gramów mąki. Zaczynam na połączeniu składników. Takie ciasto w celu autolizy przykrywamy ściereczką i odkładamy na minimum 20 minut. Ciasto jest dużo bardziej rozciągliwe. Możemy dodać zakwas oraz sól do naszego ciasta. Dodaję 50 gramów zakwasu oraz 10 gramów soli. Mieszamy to ciasto. Zależy nam, żeby połączyć te składniki.
Możemy sobie na koniec to wszystko oskrobać i przykrywamy ściereczką na kolejne 20 minut. Nasze ciasto ma tak naprawdę wszystko, co potrzebujemy. Wodę, mąkę, zakwas i sól. Teraz, aby wzmocnić jego strukturę, będziemy musieli wykonać dwie serie Stretch and Fold i dwie serie Coil Fold. Jak to zrobić? Zaraz Wam pokażę. Aby wykonać naszą pierwszą serię Stretch and Fold, pomocna może być tutaj szpachelka. Możemy sobie nasze całe ciasto oddzielić od miski. I tak, w przypadku Stretch and Fold przeciągamy, rozciągamy i przekładamy. Przeciągamy i przekładamy. I znowu obracamy, łapiemy sobie, przeciągamy i przekładamy. I znowu, aż nasze ciasto nie będzie napięte i już ciężko będzie przełożyć. Zrobiłem to 4 razy, jest to wystarczające. Z czasem też ciasto jest bardziej rozciągliwe i bardziej jednolite. Przy kolejnych seriach dużo łatwiej się wykonuje kolejne powtórzenia Stretch and Fold albo Coil Fold. Po przełożeniu przykrywamy ściereczką i odkładamy na 20 minut. Pora na drugą serię Stretch and Fold. Zaczynamy od szpachelki. Oddzielimy sobie nasze ciasto od miski. Troszkę zbliżamy sobie paluszki i znowu Stretch and Fold, czyli przeciągamy i przekładamy. Przeciągamy i przekładamy. Przeciągamy i przekładamy. I znowu formuję teraz kuleczkę, obskrobuję. Przejdźmy sobie do trzeciego przekładania, ale pierwszej serii Coil Fold. Oddzielamy sobie. Widzicie zresztą, że o, teraz nawet jak się przykleja ciasto, to odkleja się w całości. Bierzemy sobie teraz ciasto, z przodu przekładamy i teraz z tyłu. Musimy się opierać, żeby nam ta miseczka nie odleciała. Obracamy miskę i znowu troszeczkę sobie zbliżę jeszcze. Z przodu i z tyłu. I znowu sobie obracam miseczkę. Przekładam to do czasu, aż ciasto będzie napięte. Ok. I znowu przekładam ściereczką. Pora na ostatnią serię Coil Fold dla naszego bochenka. Opieram ręce o miskę i przyciągnąłem teraz przód, a teraz planuję przyciągnąć tył i znowu, okay. I znowu przód i tył. Teraz już się zaczyna robić napięcie, więc przyciągam przód i tył. I tak, teraz chwilę niech sobie to ciasto odpocznie, a później przyłożymy je do takiego pojemnika, który w łatwy sposób pozwoli nam określenie, o ile ciasto nam wyrosło. Pojemnik zwilżam lekko wodą, wlewam odrobinę wody i opłukuję. Chodzi o to, żeby ciasto nam troszkę łatwiej wyszło. Przekładamy sobie nasze ciasto do takiego pojemnika.
Lekko ostukuję. Tutaj też bąbelek powietrza. Chciałbym, żeby wyszedł sobie. No i moi drodzy, przykrywam pojemnik. Teraz możemy sobie sprawdzić, jaką wysokość ma nasze ciasto. Ma około, powiem, że to jest 6, a nam zależy, żeby nasze ciasto wyrosło między 25% a 50%. Czyli zależy nam, żeby nasze docelowe ciasto osiągnęło wysokość między 7,5 cm a 9 cm. Ja sobie zaznaczam, na jaką docelową wysokość ma urosnąć moje ciasto. Ja zaznaczam sobie na 25% i robię to ze świadomością, że jak minimalnie przekroczę te 25%, to tak nie przerośnie. To nie jest ciasto drożdżowe i nie zależy nam na tym, aby podwoiło swoją wielkość. Zakwas, który ma odczyn kwaśny, osłabia gluten, dlatego nie chcemy przeciągać fermentacji, bo nasz gluten się po prostu osłabi i ciasto nie wyrośnie tak, jakbyśmy sobie tego chcieli. Ok, ciasto na chlebek wyrosło troszkę więcej niż te 25%, jest między 40 a 45%. Takie ciasto możemy wyłożyć już na blat. Ok, wyłożyliśmy już sobie ciasto na nasz chlebek i teraz musimy zrobić tak zwany pre-shape, albo inaczej formowanie wstępne. Po pierwsze, w takiej postaci ciężko jest nam go uformować, a po drugie zależy nam na budowie napięcia. Ja uformuję go taką szpachelką metalową. Formowanie zaczynam od przekręcania, czyli tak, dochodzę i przekręcam. Dokładam i przekręcam. I jeszcze z dwa razy. O. Jest napięty i na tym nam zależy. Będzie tak sobie teraz odpoczywał jakieś 20 minut. Jeżeli jest w pomieszczeniu, które jest suche, dobrze, aby był lekko przykryty. Po 20 minutach nasz chlebek sobie troszeczkę odpoczął. Teraz musimy go uformować, czyli to będzie formowanie główne. Mamy do tego też taki koszyk, w którym on będzie sobie spędzał noc i do tego mam też tutaj mąkę ryżową. Mąka pszenna tworzy ciasto. Tutaj lepsza byłaby na przykład mąka ziemniaczana, mogłaby być to semolina, kaszka kukurydziana. Posypuję sobie troszeczkę i zaczynam formowanie. Możecie też poczuć, jak bardzo jest napowietrzone albo jak bardzo jest nienapowietrzone.
Przewracam. Ok. Ja składam w ten sposób. Zaczynam od tego, że robię sobie tutaj taką zakładkę. Chwytam z jednej i z drugiej strony, przekładam na jedną i na drugą stronę. Ten fragment tutaj zakładam do tyłu i teraz jak mamy tutaj takie dwa rogi, to je teraz łączę. Warto nie za bardzo nie nadużywać mąki, abyśmy mieli też dobrą przyczepność. Ok, i teraz roluję. I to ma wpływ na końcową strukturę naszego ciasta, dlatego fajnie jest nadać tutaj trochę tego napięcia. Dobra, i moi drodzy, mamy taki bochenek. Zanim włożę do lodówki, chciałbym, żeby on już w koszyku poczekał sobie jakieś 10-15 minut, aby mógł odetchnąć, mógł jeszcze troszeczkę spuchnąć. Podsypuję też koszyk. Delikatnie podsypuję i potrząsam. Chodzi o to, żeby na całej powierzchni była warstwa mąki. Czekam jakieś 10-15 minut i wkładamy go do lodówki. Aby upiec nasz chlebek, rozgrzewam piekarnik do 250 stopni, ogrzewanie góra-dół i wkładam dodatkowo gar, w którym będę piekł. W piekarniku jest kamień do pizzy, to sprawi, że spód będzie jeszcze bardziej chrupiący. Piekarnik jest rozgrzany, więc mogę wziąć sobie nasz chlebek, kawałek pergaminu i przekładam nasz chlebek. Jak widzicie, wychodzi ładnie i elegancko. Teraz biorę taki nożyk z żyletką, drewniany, bardzo polecam, i będę go nacinał. Nacinam go po pierwsze po łuku, po drugie pod kątem 45 stopni i głębokości około 1,5 cm. Jest git. I teraz musimy go włożyć do piekarnika, do naszego gara. I pieczemy 20 minut. Po 20 minutach wyjmuję chlebek z gara i obniżam temperaturę do 210 stopni Celsjusza. I tak będę piekł przez kolejne 20 minut. Po około 10 minutach obracam chlebek, aby równo się wypiekł.
Moim zdaniem taki bochenek jest lepszym upominkiem niż czekolada, niż książka, ale książka na dłużej starczy.